Hej, witam Was w moim najnowszym odcinku, trochę pogniecionej koszulce i na brudnym tle, bo tak. W dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić dla Was ulubieńców, bo zazwyczaj w ten sposób lubię zaczynać mój miesiąc. Natomiast dlatego, że w tym miesiącu nie udało mi się kupić praktycznie nic ciekawego i to byłby za krótki filmik, stwierdziłem, że dzisiaj może pomarudzę trochę i nagram dla Was z nielubieńców życia. Jakiś czas temu nagrałem dla Was właśnie ulubieńców życia, pokazałem Wam produkty, które mi się podobały przed tym, jak założyłem kanał na YouTubie. Natomiast teraz stwierdziłem, że może nagram dla Was właśnie filmik o rzeczach, które się zupełnie u mnie nie sprawdziły właśnie w tym czasie, zanim jeszcze miałem kanał, bo te, które mi się nie sprawdziły w trakcie posiadania kanału, pokazuję Wam na bieżąco w ulubieńcach i znielubieńcach miesiąca. Żeby zostać znielubieńcem życia, trzeba się tam dostać za jakiś konkretny powód. I tutaj pokażę Wam teraz produkty, które zdecydowanie, dla mnie przynajmniej, zasługują, żeby być na miejscu znielubieńców. Natomiast chcę Wam przypomnieć, że każda skóra jest inna, każdy człowiek jest inny, każde potrzeby, preferencje są inne, więc jeżeli którekolwiek z tych produktów, które dzisiaj pokażę, Wam się podobają, to najwyraźniej są stworzone dla Was, a nie dla mnie. Dlatego ja dzisiaj będę na nie marudzić, narzekać i te sprawy. I tak, dawajcie mi znać, czy taki filmik Wam się będzie podobać, czy takie moje marudzenie będzie Wam odpowiadać. Ale niezależnie od tego, czy powiecie tak, czy nie, i tak będę nagrywać takie filmiki, jeżeli trafią mi się rzeczy, które mi się nie spodobają. Po prostu chcę być z Wami szczery i podzielić się z Wami moją opinią i tym, czy uważam, że te produkty są warte swojej ceny lub nie. Dlatego, że to przede wszystkim dzisiaj będą dość drogie produkty, przez to, że tak jak mówię, to są znielubieńce życia i musiałem je w jakiś sposób zapamiętać, żeby sięgnąć pamięcią właśnie je odnaleźć w szafie lub po prostu przypomnieć je sobie, bo niektórych produktów opakowań przy sobie już nie mam, po prostu je zużyłem i wywaliłem, bo nie chcę o nich pamiętać, bo po prostu najczęściej wydałem na nie bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Nie ma co gadać o tym już więcej, dlatego że i tak ten wstęp jest już dość długi. Ile on ma? Co najmniej 5 minut, z tego co mi się wydaje. Chociaż to wszystko potnę, więc będzie trochę lepiej. Ale w każdym <laughs> razie... Okej, spokojnie. Zaczynam odcinek. No więc tak, zaczynamy moich znielubieńców. Uprzedzę Was od razu, nie wszystkie nazwy będę pamiętać, ale będą wypisane na dole razem z cenami tym razem, bo chcę, żebyście zobaczyli, jak bardzo bolał mnie ten zakup. I tak samo zazwyczaj zawsze mam pod spodem linki do każdego produktu, ale tym razem nie dam Wam linków, dlatego że nie chcę, żebyście kupowali tych rzeczy, nie chcę, żebyście je szukali, bo u mnie się nie sprawdzają, więc po co mam Wam je linkować i ułatwiać Wam zakup, skoro wcale Wam tego nie polecam. Okej, od czego by tu zacząć? Mam około 3 rzeczy z Clinique'a, więc może zaczniemy od Clinique'a. Pierwszą rzeczą, która dostała się na listę moich znielubieńców, jest Clinique Dramatically Different Moisturizing Lotion Plus? Plus? Nie wiem, akcent. W każdym razie krem jest Mech. A, no właśnie, uprzedzę Was. Nie wszystkie produkty są złe, po prostu moim zdaniem czasami można znaleźć w takiej samej cenie coś dużo, dużo lepszego, a niektóre po prostu są do dupy. Zaraz przejdziemy do nich. W każdym razie ten jest taki mech, moim zdaniem na mojej skórze przynajmniej zostawia dość tłustą warstwę, a miałem nadzieję, że się będzie dość ładnie wchłaniać i ładnie nawilżać. A właśnie zostawia taką dość tłustą, nieprzyjemną warstwę, a z nawilżenia nie byłem zadowolony, zwłaszcza na brodzie, gdzie moja skóra potrafi być bardzo, bardzo sucha. W tej samej cenie wolę sobie kupić zdecydowanie bardziej jakikolwiek inny krem z Ziai i on będzie sobie równie dobrze radzić co ten. Więc z samej racji tego, że jest to naprawdę drogi krem nawilżający, moim zdaniem się zupełnie nie opłaca. Lepiej kupić sobie coś tańszego, będzie działać dokładnie tak samo. Nawet wydaje mi się, że najzwyklejszy krem z Rossmanna, taki najtańszy, da sobie radę. Więc to jest mech, to jest niezadowolenie przez to po prostu, że nie sprawdziło się w swoim zadaniu i pozostawiało moją skórę suchą. Jedziemy dalej Clinique'iem i mam dla Was tutaj Clinique All About Eyes. Ta sama historia co z kremem nawilżającym. Nawilżenie było po prostu niewystarczające, praktycznie wcale. Pierwsze parę dni mi się podobało, więc jakby sprawiło iluzję fajnego kremu. Po czym w trakcie używania po prostu skóra stawała się coraz bardziej i bardziej sucha, gdzie ja nie myślałem, że mam jakąś wymagającą skórę pod oczami. Ale najwyraźniej mam, bo będę miał tutaj jeszcze dwa produkty do oczu, które zupełnie... Trzy produkty do oczu, które zupełnie się u mnie nie sprawdziły. Dokładnie ta sama historia. Za tą samą cenę można znaleźć dużo lepsze kremy lub za zdecydowanie niższą cenę można znaleźć kremy, które będą działać dokładnie tak samo lub nawet lepiej. Więc to jest kolejny produkt, który zawiódł mnie przez to, że po prostu nie dawał mi takiego nawilżenia, jakie bym chciał dostać w tej cenie. I kolejnym produktem znowu jest produkt Clinique, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, i jest to znowu Clinique All About Eyes, tym razem serum. I to już jest konkretnie znielubieniec. Po pierwsze, żeby go używać, musicie zawsze posiadać ze sobą krem. I niby serum samo w sobie sugeruje, że powinniśmy mieć do tego krem. Natomiast kupując serum za ponad 100 zł, produkt do oczu, nie wiem, tak mi w głowie siedzi, że zazwyczaj ludzie dość zaniedbują tą okolicę i najczęściej w ogóle tam nic nie kładą, a jak już kładą, to chcą kłaść tam jak najmniej. A tutaj wydajemy ponad 100 zł, a i tak będziemy potrzebować do tego jakiś krem. Spróbowałem tego raz użyć i tak w ogóle to nie ma żadnych właściwości nawilżających, po prostu ma obudzić skórę. Nie zauważyłem, żeby tak działało, a jak widzicie, zużyłem prawie wszystko. A natomiast co zauważyłem po tym, jak nałożyłem to jeden raz, bez niczego, okropne ściągnięcie skóry. Praktycznie ta skóra bolała potem. Więc nie.
Ok, teraz może przejdziemy do Estee Lauder. Ja wam pokażę serum, którym wszyscy się zachwycają, więc trochę się boję. Nie zjedziecie, ale nieważne, u mnie się nie sprawdziło i dam wam szczerą opinię. To jest Advanced Night Repair właśnie z Estee Lauder. Ja mam tu największe opakowanie 50 ml, do tego miałem jeszcze w prezencie próbkę chyba 7,5 czy 12 ml, więc w sumie to było około 60 ml, więc miałem dość dużo produktu na dość dużo czasu, żeby faktycznie móc zobaczyć jakąś zmianę, bo czasami można powiedzieć, o, opakowanie było za małe, używałem tego za krótko, żeby zobaczyć, czy ten produkt faktycznie działa. U mnie nie dał żadnego efektu, więc to jest taki produkt dla mnie mech. Być może wina jest po mojej stronie, być może mam jeszcze za dobrą cerę, za mało zmarszczek i tego wszystkiego, żeby zobaczyć jakąś różnicę od tego produktu. Natomiast na chwilę obecną on się u mnie zupełnie nie sprawdził i jestem niezadowolony z tego, że musiałem za niego zapłacić. Podejrzewam, że za jakiś czas, jak już będę starszy, spróbuję dać temu jeszcze raz szansę, bo bardzo dużo osób się tym zachwyca. Aczkolwiek wydaje mi się, że do tego czasu wyjdzie coś zdecydowanie lepszego. Więc tak, ten produkt mnie po prostu nie zachwycił, a za swoją cenę oczekiwałem, że będzie coś spektakularnego. Niestety. A, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, jest tutaj bardzo, bardzo mało kolorówki. Nie wiem dlaczego, ale mam tendencję do wybaczania kolorówce, przez to, że tak ją kocham i zapominaniu tych złych rzeczy, więc mam chyba tylko tak naprawdę dwie rzeczy z kolorówki. Jedna przy okazji chyba już została wycofana, więc całe szczęście i tak nie będziecie mogli jej kupić, ale i tak wam o niej wspomnę, tak na wszelki wypadek. Dobra, przejdźmy teraz do kremu z Kiehl's, który pokazywałem wam kilkakrotnie u siebie na kanale. Jest to Creamy Eye Treatment z awokado właśnie z Kiehl'sa. Używam tego kremu cały czas jeszcze, bo to jest aktualnie mój krem na dzień i naprawdę nie mogę się doczekać, aż ten krem mi się skończy, bo muszę używać bardzo, bardzo grubej warstwy, żeby czuć jakiekolwiek nawilżenie. Świetnie wygląda pod makijażem, naprawdę cudowny produkt, jeżeli chodzi o makijaż. Na samym początku daje bardzo, bardzo dobre wrażenie, natomiast po dłuższym czasie używania ja zauważyłem, że moja skóra jest po prostu przesuszona. Warstwa jakby na górze jest nawilżona, dotykamy to i to jest takie tłustawe, przyjemne, natomiast czuć to ściągnięcie w głębszych warstwach, co jest bardzo dziwne. Ja myślałem, że to po prostu moje oczy są suche, ja czuję moje oczy, ale to po prostu skóra. Wiem, że bardzo dużo osób się tym zachwyca jako swoim świętym Graalem. Dla mnie niestety się nie sprawdza zupełnie. Na pewno nie kupię go ponownie, jestem z niego mega niezadowolony. Wolałbym wydać te 100 zł na jakikolwiek inny krem pod oczy lub nawet dwa kremy pod oczy z La Roche-Posay niż marnować go na to. Nie sprawdził się u mnie zupełnie, więc pa. Teraz kolorówka dla odmiany i będzie to podkład w kompakcie z Diora, który już na szczęście nie istnieje, z tego co mi się wydaje. I był to Compact Gel Effect, nieważne. W każdym razie był to produkt w kompakcie, w żelu, jakkolwiek to chcemy nazwać. Do tego była dołączona gąbeczka, miał nam nadawać taki Po prostu piękną cerę nam dawać, która będzie jakby ujednolicona w niezauważalny sposób. Natomiast problemem tego produktu było to, że niemiłosiernie tworzyły się w nim smugi, bardzo podkreślał pory, wyglądał po prostu na skórze obrzydliwie, poprawki w ciągu dnia były niemożliwe. To było coś strasznego. Nie byłem w stanie go nawet zużyć, a przez to, że nie lubię produktów, które leżą, wydrapałem wszystko i rozsmarowałem na kartce papieru, bo tak robię z rzeczami, które mi się nie podobają. Nie wiem, czy to ma sens, mogłem to komuś oddać, natomiast nie chciałbym komuś robić krzywdy i oddawać komuś coś, co u mnie się nie sprawdziło. Więc tak, to był produkt, który bardzo mnie rozczarował swego czasu. Na szczęście go już nie ma. Teraz mi przynajmniej służy jako wspaniałe opakowanie na moją 505 z Inglota. Kolejnym produktem z kolorówki będzie puder ze Skin Fooda. Nie wiem, czy kojarzycie tą markę, jest to marka chyba koreańska, mają w miarę naturalne produkty, sraty, taty, taty, taty. Nieważne, ważny jest ten produkt. Miałem wcześniej sypką wersję tego pudru, to jest Skin Food Peach Sake Pore Pact, akurat ten. Miałem właśnie ten Peach Sake w wersji sypkiej, gdzie z tego, co się dowiedziałem właśnie, że ten Peach Sake, bo ja uwielbiałem ten Peach Sake, po prostu nie mogę go teraz nigdzie znaleźć. Miał cudowny zapach, świetnie, świetnie matował, była skóra niesamowicie gładka po nim. To był mój ulubiony puder, natomiast go więcej nie sprzedawali. Sprawdziłem sobie jego skład i to było w 90% krzemionka. I między innymi dlatego właśnie pudru i przez to, że dowiedziałem się, że tam była krzemionka, ja sięgnąłem po moją zwykłą krzemionkę i tak ją bardzo pokochałem. Natomiast tutaj pomyślałem sobie, że no dobra, to będzie prasowana wersja krzemionki, fajnie będzie móc zabierać coś ze sobą na wyjścia. No wiecie, po prostu do poprawek poza domem, jeżeli będę takie potrzebować. Ja nie wiem, czy to ma w składzie krzemionkę tak naprawdę, bo po tym jak to się zachowuje na skórze i jakie to robi po prostu ciasto ze skóry, naprawdę. Wydaje się ładne, w dotyku wydaje się bardzo jedwabiste, jest transparentny, tak jak każda krzemionka. Myślałem, że będzie naprawdę świetnym pudrem, ale po prostu na twarzy robi ciasto, wygląda obrzydliwie. Niestety ma ten cudowny zapach, więc przypomina mi się po prostu, jak świetny był tamten puder. Ale dzisiaj nie jestem po to, żeby chwalić, tylko po to, żeby narzekać, dlatego przechodzimy dalej i pokażę Wam, to już nie jest tak drogi produkt, to jest po prostu coś bardzo, bardzo taniego, natomiast pokazuję Wam go dlatego, że po prostu mega, mega mnie zawiódł i się zdziwiłem, że coś może być aż tak złe. Jest to balsam do ust, który wygląda jak klej. Jest to balsam do ust z H&M-u, H&M-u, H&M-u. Wszyscy jak pracowałem w H&M-ie, to nazywaliśmy H&M, H&M. W sensie wiecie, o co chodzi. H&M przez nas był nazywany H&M, nieważne. Miałem duży problem, żeby do tego się przyzwyczaić. W każdym razie zakupiłem sobie u nich taki balsam, dlatego że pewnego dnia zapomniałem przynieść własny balsam z Nivei, a potrzebowałem czymś nawilżyć usta, bo ja mam na tym punkcie bzika i smaruję się balsamami non-stop, non-stop, codziennie przez cały czas.
W każdym razie przez pierwsze kilka dni myślałem, że to jest produkt ok, że się sprawdza, że nawilża te usta i faktycznie wierzchnia warstwa, no wiecie, to na górze było nawilżone. Natomiast po kilku dniach używania moje usta po prostu zaczęły pękać od przesuszenia. Więc wydaje mi się, że produkt do ust nie powinien robić odwrotności tego, co powinien robić. Wiecie, o co mi chodzi? Masakra. Następnym produktem, a wydaje mi się, że nawet nie produktem, tylko marką, będzie marka Glambrush. Wiem, na YouTubie ona jest duża, wszyscy ją kochają, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja natomiast byłem strasznie, strasznie rozczarowany, jak byłem na targach beauty, gdzie miałem okazję dotknąć praktycznie każdego pędzla. Zaczniemy może od T19, czyli że od tego w miarę tradycyjnego rodzaju pędzla. Tutaj, o ile mamy włosie syntetyczne, jestem zadowolony. Tam jak dotykałem na miejscu włosia naturalnego, to było po prostu jakaś masakra. Włosie było strasznie twarde i zupełnie, zupełnie do niczego się nie nadawało. Podejrzewam, że przy aplikacji na oczy musi strasznie drapać. U mojej koleżanki po prostu poodpadały skówki lub wszystkie tak latały, więc jakość wykonania jest bardzo, bardzo, bardzo niska. Cena może przemawiać za zakupem i unikalne kształty czasami też mogą przemawiać za zakupem tych produktów. Natomiast ich wykonanie nawet, nie wiem czy widzicie u mnie, ale rozłożenie tego włosia jest niesymetryczne i ja sobie jestem w stanie świetnie poradzić z tym pędzlem, bardzo on mi się nawet spodobał. Natomiast jest ogromny minus z mojej strony za trwałość tych pędzli i za jakość wykonania. Więc tak, chyba nie będę sięgać więcej po nie nigdy, chociaż ten bardzo lubię używać, więc to trochę, trochę taka hipokryzja, ale no, marka mnie bardzo rozczarowała, myślałem, że to jest coś fajnego, ale niestety. I kolejnym już ogromnym rozczarowaniem są OV-ki z Glambrusha. I chcę wam powiedzieć tak, poza tym, że są nietrwałym produktem i podczas mycia moja mi się złamała, poza tym, że są tak niewygodne w użytku i utrudniają aplikację podkładu, przynajmniej w moim wypadku, czy konturowanie, czy wszystko, po prostu to jest produkt, który utrudnia mi pracę, a tak nie powinno być. Kupujemy pędzel po to, żeby nam było łatwiej, a nie trudniej. Nie. Ale natomiast co wam chciałem jeszcze powiedzieć, to z tego, co mi się wydaje, one nie są produkowane przez Glambrushe. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że oglądałem w filmiku u Hani, czy jak tam Digital Girl, whatever. Oglądałem w filmiku, jak ona opowiadała o tym, że te pędzle są trochę droższe niż pozostałe, ponieważ trzeba było uruchomić zupełnie inną linię produkcyjną i straty taty taty. Wiecie co, powoli zaczynam dochodzić do wniosku, że to był stek bzdur, ponieważ zaczynam zauważać te pędzle u bardzo wielu innych instagramowych gwiazd i to nie są Glambrushe, a to są dokładnie te same pędzle. I innego razu przypomniało mi się, jak oglądałem u jednej dziewczyny, która porównywała podróbki i oryginalne pędzle ze sobą i opowiadała właśnie o takich pędzlach, dokładnie takich samych, na których w tej firmie, gdzie je zamawiasz, możesz sobie wybrać, na przykład poprosić, żeby napisali tutaj twoje imię lub po prostu, jak to się nazywa, nadrukowali jakąkolwiek inną markę.
I logicznie myśląc, to po prostu analizowałem sobie to wszystko i dla mnie wygląda na to, że po prostu te pędzle są zakupione od tej chińskiej firmy, że to nie jest produkowane przez Glambrusha. Trochę słabo za oszukiwanie nas. Nie wiem, mam nadzieję, że to jest błędne rozumowanie, że ja źle do tego doszedłem i że to jest zupełnie nie tak, jak myślę. A, i nawet widziałem, że taki pędzel, który pokazywał jeden z chłopaków na Instagramie, również się u niego złamał. A więc jest tak dużo podobieństw, kolor, kształt, wszystko. No ale być może faktycznie uruchomiła jakąś inną linię produkcyjną i dlatego są droższe. Chociaż wydaje mi się, że po prostu są droższe przez to, że musi za nie płacić, bo je kupuje u kogo innego. Kończę teraz z produktami, które mam na miejscu, opowiem Wam natomiast o kilku produktach, których już nie mam. Natomiast równie bardzo mnie rozczarowały w swoim czasie, kiedy je posiadałem. Zacznijmy może od produktu, który bardzo wiele z Was zna, bardzo wiele z Was na pewno przepróbowało i ma własną opinię na jego temat. Dla mnie L'Oreal True Match, ten ich podkład typowy, okazał się po prostu absolutnym strzałem w zero. Dlatego, że strasznie migrował na twarzy, wchodził we wszystkie zmarszczki i pory, bardzo szybko się świecił i wcale nie jest u nas w Polsce aż tak dobry wybór kolorów w podkładach L'Oreala, żebym mógł wybrać coś dla siebie. Więc ja z niego byłem bardzo niezadowolony. Moja koleżanka była jego wielką fanką przez dłuższy czas i przez bardzo długi czas go używała. Serdecznie Cię pozdrawiam, wiesz, o kogo chodzi. Wiem, co gadasz za moimi plecami. Okej, pomijając ten fragment. Więc moja droga przyjaciółka, patrzyłem na nią nieraz w tym podkładzie i u niej był dokładnie ten sam problem. Spotykałem się też z innymi osobami, które marudziły na ten podkład w internecie, jak i na żywo. Dlatego tak, to jest zdecydowanie znielubieniec nie tylko mój, ale i wielu ludzi, więc na pewno nie polecam tamtego produktu. Teraz znowu wracamy do drogich rzeczy i opowiem Wam najpierw o takim rolonie, serum, kremie. To był krem. Krem pod oczy z Yves Saint Laurent. Dobrze to wypowiadam, chyba powinienem po prostu mówić YSL, żeby nie popełniać błędów. W każdym razie ten krem, którego nazwę Wam dałem pod spodem i pojemność też Wam dałem pod spodem, tak mi się wydaje, razem z ceną. Teraz Wam pokażę jeszcze tylko jego zdjęcie. Uwaga. Dobra, już wiecie, jak wygląda. Mam nadzieję, że może Wam się coś obija o uszy, o oczy, nie wiem, że w każdym razie kojarzycie. W każdym razie był to krem pod oczy, na który bardzo liczyłem swego czasu, nie wiem czemu. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy on był fajny, czy on był niefajny, dlatego że tak jak zauważyliście, jego pojemność przy takiej cenie, jego pojemność to było 2 ml. 2. Więc nie ma co się dziwić, że on mi się skończył w tydzień. Jak on mi się skończył w tydzień, to ja się tak wściekłem. Po prostu byłem w ciężkim, ciężkim, ciężkim szoku, że ktoś sprzedaje produkt, który się kończy w ciągu tygodnia i nie da się w ogóle zobaczyć, czy ten produkt jest dobry w jakikolwiek sposób, czy też nie.
Więc to jest zupełna porażka. Jakoś to działa w korektorach, jakoś to działa, że możemy przez miesiąc czy dłuższy czas używać korektora z Yves Saint Laurent, tego Touch Eclat, czy jakichkolwiek innych produktów, które mają podobną pojemność 2 ml, ale w wypadku tego kremu to się zupełnie nie sprawdziło, więc mam nadzieję, że ten produkt również został wycofany i że już go nigdzie nie da się dostać. Kolejnym produktem, który bardzo mnie rozczarował, i to będą już dwa produkty z Lancome i już będziemy kończyć ten filmik. Pierwszym produktem z Lancome będzie krem do twarzy, to jest chyba Genifique czy coś takiego. Tak samo nazwa jest pod spodem, a zdjęcie się wyświetli za chwilę. W każdym razie podejrzewam, że go kojarzycie, bo raczej był dość mocno reklamowany, były też wszędzie próbki. Produkt na całe szczęście nie zakupiłem, tylko miałem jego około 15-20 próbek, bo po prostu kupiłem sobie tyle gazet z tym kremem, dzięki czemu po prostu praktycznie całe opakowanie miałem w cenie, nie wiem, 30 zł. Tak czasami robię. Miałem też parę innych kremów właśnie z Vichy czy coś takiego, które chciałem przetestować, ale wcale nie chciałem ich kupować w oryginalnej cenie, dlatego kupowałem gazety, w których one były dołączone w próbkach i nagle miałem całe opakowanie, bo na przykład było 1,5 ml w próbce, 10 gazet, mamy 15 ml, cały krem pod oczy. Do widzenia. Nie róbcie tak, proszę, nie podkradajcie mi tych gazet. Ja naprawdę nie mam teraz pieniędzy i muszę za coś je kupować. Żartuję, dobra. <laughs> W każdym razie miałem właśnie całe opakowanie tego kremu i on na początku wydaje się bardzo fajny, wydaje się, że sprawia, że skóra jest cudowna, doskonała, delikatna. Natomiast jedynym jego minusem dla mnie, poza tym, że znowu nawilżenie nie było na wystarczającym poziomie jak dla mnie, był to produkt komedogenny. Komedogenny po prostu znaczy, że zapycha i powoduje powstawanie niedoskonałości, a dla mnie to jest ogromny minus i musiałem go natychmiast odstawić. Od czasu do czasu po niego sięgam, żeby po prostu mieć taki efekt na skórze, żeby też go zużyć. On ładnie pachnie, ma bardzo przyjemną konsystencję. Natomiast no niestety powoduje powstawanie zaskórników i niedoskonałości, przez co musiałem go odstawić. W ogóle a propos tych kremów, mam wrażenie, że te wszystkie kremy z Lancome, każdy jak leci, są po prostu tym samym kremem. Nie wiem, czy zauważyliście, jeżeli się tym interesujecie, oni praktycznie nigdzie nie mają jakichś popartych składników, czy jakichś badań, czy czegokolwiek. Oni czasami powiedzą, że tu jest taki składnik, ale tak naprawdę to jest składnik ten sam, który już istniał u nich kiedyś, po prostu został inaczej nazwany. To jest bardzo dobra reklama, bardzo dobre opakowania i ta cała aura tego produktu. Tak naprawdę te wszystkie produkty są dokładnie tak samo złe. Przynajmniej dla mnie. I dlatego też następnym produktem będzie również produkt z Lancome i to jest to serum Dream Tone. Tak samo, cena pod spodem, zdjęcie się ukazuje. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten Dream Tone, z tym, że on kosztował znowu tak bardzo dużo i miałem tak duże oczekiwania wobec niego, spodziewałem się, że naprawdę zrobi z tej cery sen. Miał być to produkt, który będzie rozjaśniać przebarwienia, zaczerwienienia, łagodzić, te wszystkie sprawy. Tak naprawdę była to po prostu chyba baza kosmetyczna, coś takiego. Miała w sobie odrobinę takie sobie, jak to się nazywa, masę perłową, w każdym razie, że ładnie odbijała światło na cerze, wyglądała bardzo ładnie. Znowu przyjemny zapach, przyjemna konsystencja.
I do złudzenia przypominało mi to idealie z Vichy. Natomiast po całym opakowaniu, ku mojemu zdziwieniu, nie zauważyłem żadnej zmiany. Każda plamka, każde zaczerwienienie, które miałem na twarzy przed stosowaniem tego kremu, nadal pozostało na mojej twarzy, bez zmian i nie wzruszone niczym, więc tak jak, nie wiem, to jest chyba 400 zł wyrzucone w błoto. Mega, mega byłem wściekły na ten krem, bardzo, to serum, bardzo, bardzo żałowałem jego zakupu. Po tej przygodzie z Lancome wiem, że na pewno w życiu nie wrócę do żadnego z ich produktów, a przynajmniej na pewno nie zapłacę za nie ani grosza. Chodzi tutaj oczywiście o pielęgnację, bo kolorówkę mają świetną, miałem kiedyś podkład ten Teint Idol, Teint Miracle? Coś takiego. Nieważne, w każdym razie to był naprawdę świetny podkład, rozświetlający, bardzo naturalnie wyglądający, naprawdę perełka. Natomiast ich pielęgnacja pozostawia bardzo dużo do życzenia i przy moim rodzaju cery, jaki posiadam, jednak najlepiej się sprawdzają produkty apteczne, te, które są delikatniejsze, ale nadal skuteczne i dlatego jestem ogromnym, ogromnym fanem marki La Roche-Posay. Tak, więc to chyba tak naprawdę wszystko z tych produktów, które udało mi się przypomnieć, które miałem pod ręką, żeby Wam pokazać, że u mnie się zupełnie nie sprawdziły. Jest to dość długi filmik, ale to są znielubieńce życia, więc mam nadzieję, że wytrzymaliście do samego końca i obejrzeliście mnie. Okej, cokolwiek miałem na myśli, to już uciekło gdzieś. Wiecie, czasami nie wiem, jak ja gadam z wami. I jak wy w ogóle wytrzymujecie mnie. Czasami jak siebie słucham, to się tak samomuję. <laughs> Okej. W każdym razie będziemy to dzisiaj kończyć. Mam nadzieję, że moje marudzenie Wam się spodobało, że pokazałem, uprzedziłem Was przed kilkoma produktami, być może o których myśleliście, żeby je zakupić, a teraz będziecie wiedzieć, że nie ma czego zakupywać, że są nie warte swojej ceny lub w ogóle nie warte uwagi. W każdym razie, jeżeli filmik Wam się podobał, pamiętajcie, żeby stawić łapki do góry. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, jeżeli chcecie być z moimi filmikami na bieżąco, jeśli oczywiście tego jeszcze nie robicie. Publikuję filmiki w każdy poniedziałek i piątek o 13:00. Natomiast zastanawiam się nad zmianą tego czasu i być może nad zmianą dnia. Myślę sobie nad godziną 20 w piątki i wtorki być może, ale jeszcze nie wiem. Dawajcie mi koniecznie znać, czy taki rozkład by Wam bardziej, bardziej odpowiadał. Więc tak, już kończymy to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa!
Mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go, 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 go.